BMW 640i, prestiżowe cabrio z Monachium, to auto dla wybranych. Odzwierciedla nie tylko finansowy status właściciela, ale także jego charakter i usposobienie. Tak delektować się promieniami słońca chciałoby się zawsze. Stylowo, komfortowo i bez żadnych ograniczeń. To jedna z wielu refleksji, jakie nasunęły się nam po teście BMW 640i Cabrio. Otwarta na słońce szóstka to przede wszystkim ładny samochód z udanie dobranymi proporcjami i zgrabnym materiałowym dachem. We wnętrzu wszystko jest z najwyższej półki. Jakość wykończenia bez zastrzeżeń. Wyposażenie niemal kompletne. Wygoda foteli kapitalna. Trudno znaleźć słabe punkty. Zresztą podobnie jak przy ocenie walorów typowych dla wersji kabriolet. Dach składa się w 19 sekund, a operację można przeprowadzać podczas jazdy. Maksymalna prędkość to 40 km na godzinę. Do 90 km na godzinę w środku panuje cisza. Pierwsze poważne zawirowania powietrza odczuwane są przy 120 km na godzinę, a trzeba przyznać, że osiągnięcie takiej prędkości przychodzi niezwykle łatwo. Układ napędowy i osiągi są imponujące. Wszystko za sprawą doładowanego benzyniaka 3.0 R6 o mocy 320 koni mechanicznych i momencie 450 Nm, dostępnym już przy 1300 obrotów na minutę. Wobec masy własnej 1840 kg to bardziej niż zadowalające parametry. Podczas testu szóstka od 0 do 100 km na godzinę przyspieszała w 5,8 sekundy i średnio paliła około 11 litrów. Ośmiobiegowy automat pracuje płynnie i bez szarpnięć, a w czasie sportowej jazdy okazał się naprawdę szybki.
Układ jezdny i komfort. Zależnie od ustawień do wyboru Komfort, Normal, Sport i Sport Plus, szóstka albo pokazuje oblicze auta usportowionego ze sprężystym zawieszeniem Sport lub Sport Plus, albo samochodu niezwykle komfortowego, którym można z gracją przejeżdżać po miejskich bulwarach Komfort. Co ważne, zawsze można liczyć na świetną precyzję prowadzenia, a także skuteczne hamulce. Ze 100 km na godzinę testowany egzemplarz zatrzymał się po 35 metrach. Koszty i bezpieczeństwo. Komplet systemów zabezpieczeń aktywnych i pasywnych oraz solidna konstrukcja karoserii sprawiają, że w BMW 640i Cabrio można poczuć się bezpiecznie. Jeśli chodzi o cenę, to trzeba jasno zaznaczyć, że choć bazowa wynosi niecałe 400 tysięcy złotych, testowy egzemplarz kosztował około 510 tysięcy złotych. Wiele dodatków z listy opcji wyszczególnione są w wyposażeniu. Czy to dużo? I tak, i nie. Wszystko zależy od punktu widzenia.